Lek na śmierć. Bo już chyba nie ma sensu nazywać tego więźniem labiryntu. Mimo że wciąż widnieje w tytule, a na plakacie jest napis każdy labirynt ma swój koniec. Odcinek temu mówiłem, nawet próbowałem przez jakiś czas wykminić, czy określenie więzień labiryntu pasuje jakoś chociażby metaforycznie do tejże części, ale się poddałem, uznając, że nie ma co owijać w bawełnę. Jednak idzie odszukać ten sens. Każdy z nas może się znajdować w takim labiryncie. Każdy z nas ma swoje sprawy, których nie powinien zostawiać nierozwiązanych. Właśnie takie sprawy mają nasi bohaterowie. Ta, to takie naciągane pierdolenie. By ten tytuł tego sensu nabrał. Ale jednak może to być dla człowieka pouczające. Równie naciągane wydają się być losy tych bohaterów. Widać, że były one wymyślane na bieżąco, bez głębszych foreshadowingów, naszych przemyśleń po plot twistach, rozkmin typu nie mają tutaj miejsca.
Kurwa, rzeczywiście!
Powiesz, że to normalne? Tak, to jest jak najbardziej normalne, ale mogłoby nie być. Nie twierdzę też, że to ma być poziom na przykład M C U. Tam jest takich pełno. Tam plot twisty były nam podpowiadane nawet grube lata przed ich ujawnieniem. Tutaj, gdy jakieś następują, są one takie, jakby to powiedzieć, pisane na kolanie, wymyślane na szybko. One się dzieją, a my mamy je zaakceptować i tyle, bez pytań. Ta ze wszystkich filmów ten chyba zawiódł mnie najbardziej, zwracając uwagę na to, że już czepiam się o takie pierdoły. Film nie jest zły, jest nagrany w sposób poprawny. Scenki dalej są ładne, widowiskowe. Emocje pomiędzy bohaterami są warte naszej uwagi. Z drugiej strony też ciężko jest mi wskazać jakieś lepsze atuty, zatem proszę się nie zdziwić, jeśli w tym filmie będę stawiał go w nieco złym świetle, omawiając jego wady. Po prostu mówię to, co myślę i jak znajdę zalety warte uwagi, również je omówię. Oczywiście jest to tylko moje zdanie. Ja zachęcam mimo wszystko do obejrzenia osobiście Więzień Labiryntu, Lek na śmierć. Miłego. Niepamięć. Oglądałem ten film w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku. Pięć lat to jeszcze nie jest czas zbyt długi na tyle, by zapomnieć dobry film. Przynajmniej główne jego wątki. Znam dużo filmów, które po czasie zostają w pamięci na zawsze. To może wynikać z tego, że niczym szczególnym się dla mnie nie wyróżnił. Oglądając to tym razem pomiędzy akcją czułem zmęczenie. Około pięćdziesiątej piątej minuty dosłownie zasnąłem. Nie wiem, czy to było spowodowane moim nastrojem, czy zmęczeniem po pracy. Czasem zdarza mi się po prostu przerwać film, bo nie mogę się w niego wczuć. Zawsze takie odkładam na inny czas. Przykładowo jest taki film Incepcja, uznawany przez wielu za ulubiony. Ja mam na jego temat mało popularną opinię. Gdy go oglądałem, podzieliłem seans na trzy dni i nie byłem z niego taki zadowolony, jak się spodziewałem. Wtedy Miałem dosyć zły okres w życiu, pewnie to miało na to ogromny wpływ. Będę musiał to naprawić i do tego powrócić. Na poprzednich częściach Więźnia Labiryntu przerwanie mi się nie zdarzyło. Widowiskowość. Co za dużo, to niezdrowo. W zeszłym filmie opowiadałem o dużej ilości akcji. Znałem go za typowego akcyjniaka. Mam wrażenie, że jest tutaj akcji znacznie więcej, przez co klimat pierwszej części leci daleko w zapomnienie. Ten klimat jest już zupełnie inny. To, co mi się nie podobało w części drugiej, poszło jeszcze bardziej w tą stronę. Mógłbym ten film sporo porównywać do znanej dobrze chyba wszystkim serii Szybcy i Wściekli. Poza wskrzeszeniem postaci wystarczy spojrzeć tylko na pierwszą scenę. Nosi ona ze sobą pewien cel główny. Zachęcenie nas do oglądania. Twórcy postawili na akcję, dynamiczność i granie z ogniem. Nasi bohaterowie napadają na pociąg, by wyciągnąć z nich kolegów. Ostro narażają życie, przynajmniej w późniejszej fazie pościgu, bo przecież nikt z reszty nie przemyślał tego, że dla Tomasa będzie to idealna okazja na uwolnienie ziomków i nie zorganizowano lepszej eskorty. Okej. Trochę przesadziłem z ostrym narażeniem życia, bo nawet po tym, gdy zjawia się więcej żołnierzy, nic się nie zmienia. W tym filmie ci żołnierze to jedna wielka tragedia. Nie czuć o nich zagroż zagrożenia. Bardzo łatwo jest im uciec, nie strzelają, gdy jest okazja, a jak już strzelają, to prawie nigdy nie trafią. Gorzej niż szturmowcy z Gwiezdnych Wojen. O wiele większym wyzwaniem dla naszych mordek stanowił sam Littlefinger na końcu filmu. Nie wiem, skąd wzięli tych żołnierzy, być może dali mundury i broń zwykłym cywilom, zmuszając ich do wejścia w wojsko bez żadnych szkoleń. Ich obecność jest tutaj tylko dynamicznym tłem. Umiejętności totalna beznadzieja. Scena nakręcona jest pięknie, ale co z tego, skoro traci napięcie. Wiadomo, trzeba się cieszyć, że bohaterowie idą do przodu, dają sobie radę, ale bez przesady. Ci statyści, przepraszam, żołnierze sprawią, że nie mamy co się w ogóle o tych naszych bohaterów martwić. Ze scenek akcji chciałbym wyróżnić jazdę w tunelu, a właściwie to jedno ujęcie. Minęło parę dobrych dni, gdy oglądałem film i często mam ten obraz w głowie. To dobrze o tym świadczy. Na początku myślałem, że w sumie poza kolejną akcją wizualną gówno się tam dzieje. Takie miałem pierwsze wrażenie. Po części trafne, ale ma znaczenie co do jednej kwestii. Ugryzienie Newta. Jednego z O G członka ekipy Tomka. Ogółem to jeszcze raz zobaczyłem sobie tą scenę i... i chuja, prawda? Nie mają żadnej styczności z zarażonymi. Ugryzienie nie jest dość sprecyzowanym określeniem. Samego momentu chapnięcia chyba nie widzimy, a śladu po zębach nie ma. Był on z nami od początku, samego początku serii i był sobie takim spoko ziomkiem. Jego śmierć ma za zadanie obudzić w nas silne emocje. Co do jego sceny walki z Tomaszem nie mam żadnych zastrzeżeń. Naprzemienne próby zabicia Tomasza i siebie wyglądają niesamowicie. My jako oglądający czujemy do niego jakieś przywiązanie. Kamera do tej pory cały czas stawia go w zajebistym świetle, dlatego wybrano, że to on umrze, a nie ten czarujący mężczyzna, który też jest z nami od początku, ale tak często go nie pokazywano. W ogóle on ma Ciekawe imię Frajpan. Nie wiem, jak jest w książce, ale tutaj nie ma wyjaśnionej genezy tej ksywy. Moja teoria to przypadek, w którym chłop nigdy nie przypomniał sobie imienia. Z racji tego, że był dobry w kuchni, powstał patelniak. Odnosząc się ponownie do Newta, jego śmierć jest bardzo kierowana pod emocje. Przygotowujemy się na nią pół filmu. Co chwilę jest tam przedstawiany pogarszający się jego stan i nie pozwala nam odejść od myśli, że zbliża się jego koniec. To wszystko po to, by dosłownie chwilkę po śmierci Tomek dowiedział się, że przez cały czas to on mógł być dla niego lekarstwem, bo jego krew jest, z tego co zrozumiałem, sama w sobie jakimś antidotum. Tak wyleczył Brendę w poprzedniej części. Newta nie uratował, bo nie wiedział. To jeszcze bardziej go dobiło i zmotywowało do ostatecznego zaufania Teresie. Gdyby nie śmierć bliskiej osoby, prawdopodobnie dalej miałby to w dupie. Tereska za to można ją rozumieć, ale równocześnie też nie lubi. Zdradziecka szuja kierująca się naiwnością. Chciała dobrze, myśląc o leku, ale dla mnie nie jest to zbyt przekonujące. Przecież to było oczywiste, że firma, która dokonuje się takich posunięć, by odkryć lek, nie wykorzysta go w sposób dobry dla całej ludzkości. Teresa w tym celu sprzedała swoich najbliższych, doprowadzając do śmierci oraz porwań wielu osób. Potem jeszcze bierze udział w testach przeprowadzanych na Mino, które bardziej wyglądają jak tortury. Mino natomiast pochwała, pomimo całych miesięcy niewoli, nie poddał się manipulacji.
Psycha siada? Mi, mi psycha siada? Stary, ja mam tak mocną psychikę.
Z nim była jeszcze fajna scenka w wagonie, gdy kadry sprawiają wrażenie, że Mino jest już uratowany, a jednak okazał się być w innym wagonie. Gdyby tylko w tym tłumie krzyczał jakieś słowo klucz, na przykład Thomas, jestem tutaj, to byłby dopiero good ending. Wracając do tej dziwnej kobiety, nie była ona czarnym charakterem, prawda? Nie wiem, co Tomek w niej widział. Nawet Newt się wkurwił, jak się domyślił, że go dalej do niej ciągnie. Co ona ma? Czego nie ma Brenda? Dalej uważam, że lepiej by do siebie pasowali. Teraz mają większe szanse, ponieważ Teresa umiera lub bardziej popełnia samobójstwo niczym Jack, nie wchodząc na drzwi razem z Rose po zatonięciu Titanica. Ta scena jej śmierci pobudziła we mnie chyba największe emocje w całym filmie. W żadnej innej scenie aż tak się nie ucieszyłem. Gali żyje i dostał w mordę. Mimo dzidy przebitej na wylot w klatce piersiowej, jakoś go uratowali i jakoś znalazł się w ruchu oporu walczącego z dreszczem. Tyle, że w mieście lub bardziej pod miastem, bo zwykłych cywili do miasta nie wpuszczali. Co tym bardziej świadczy, że odnalezienie leku ma dobre intencje oczywiście. Nawet dreszcz sobie strzela do tych biedaków. No kurwa mać. Nie pamiętam, czy ta grupa miała jakąś nazwę, ale dowodził nimi sam Lord Voldemort, który zapowiadał się na bardzo istotną postać pełną grozy, ale ostatecznie to był trochę nudny i jedynie z czego go zapamiętałem to z braku nosa oraz samobójstwa, rozpoczynając oblężenie na miasto. Jednak bardziej chcę się skupić na tym Galim. Jakim cudem chłop aż tak zmienił swoje nastawienie do Tomasza? Zrozumiem, że przemyślał sobie parę rzeczy, ale to jest kurwa przesada. Wcześniej Tomusia z całego serca nienawidził. Chciał go zabić. Przy następnym spotkaniu już jest friendly i gotowy skoczyć za nim w ogień. On nigdy nie był sam sobie zły, po prostu nie tolerował Tomasza. To kamera go przedstawiała jako postać negatywna, a teraz jakby go wybiela, robiąc z niego czada. Uważam, że ludzie nie zmieniają się aż tak i ten przypadek jest dobrym przykładem czystej fikcji. Czas podsumować krótko całą serię. Im dalej w las, tym widzę więcej akcji, więcej nieścisłości i absurdów. Ktoś miał genialny pomysł i go na siłę przyciągał, by więcej na nim zarobić. Każda seria mogłaby mieć swój upadek z czasem, dlatego lepiej kończyć, gdy jest się na szczycie. Tutaj moglibyśmy kończyć na pierwszym filmie lub chociażby utrzymać jego klimat w kolejnych. To wszystko odeszło od czegoś, co nas wszystkich do tego uniwersum sprowadziło. Trzeba też zwrócić uwagę na Tomasza. Jakby jeszcze nam było mało. Właśnie, mam wrażenie, że było go na ekranie trochę za dużo. Cała ta jego faworyzacja, wyjątkowość, pokazywanie, że to on jest kurwa gwiazdą tego show, sprawia, że wszyscy inni trochę stoją w jego cieniu, a dookoła jest wielu wspaniałych aktorów, którzy mogliby wnosić więcej. W szczególności gość, który grał Gustavo Fringa. Mając kogoś takiego pod swoimi skrzydłami, można by dokonać znacznie więcej niż zwykłe ratowanie Tomka raz na jakiś czas. No, trudno. Takie moje słowa na koniec. Jeżeli masz wolny czas, fajnie jest wrócić do Więźnia Labiryntu. Jedynego filmu, którego mógłbym nazwać takim tytułem. Te dwa kolejne możemy potraktować z przymrużeniem oka, jak jakieś dodatki dla ciekawych widzów.